Witam wszystkich bardzo gorąco w dwudziestym siódmym odcinku w grze Grounded. W ostatnim odcinku budowaliśmy sobie tutaj bazę. Tego to będzie teraz druga część z tej bazy. Oczywiście sobie wszystko tutaj między odcinkami wybudowałem, wszystkie tutaj palisady dookoła, jak i również w środku mojego domku. Tutaj sobie jeszcze postawiłem takie, powiedzmy, płyty, żeby jakoś to wyglądało i tutaj mi się udało wstawić taką jedną taką trójkątną ścianę. Także z grubsza to by było na tyle, ale żeby być uczciwym, no to przyznam, że jednak trwało to strasznie dużo i na tym, na tym etapie gry, w którym jestem teraz, czyli w zasadzie już jestem no, zależny głównie od siebie, nie martwię się w zasadzie ani o jedzenie, ani o picie, ani o miejsce do spania. A jedynym w sumie owadem, który jest w stanie mi to zrobić, to jest właśnie ten Wolf Spider. No to takie zbieranie surowców jest mega, mega monotonne. Tutaj się po prostu przyznaję, no, że sobie użyłem po prostu na to kodów. Ale i tak chyba myślę, że no, praktycznie całą palisadę wybudowałem sam. Tutaj wszystkie drzewa, te takie, które były w okolicy, aż tam pod, pod sam ten murek i tak samo w drugą stronę, wszystkie takie drzewa, z których mogą być te deski, sobie wybudowałem sam. Natomiast tutaj już tą bazę to po prostu użyłem na to kodów. Było to strasznie y, czasochłonne i tak na to y, poświęciłem mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo czasu, znacznie więcej niż bym chciał. Myślę, że około dwóch godzin. Y, natomiast resztę sobie po prostu już do, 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 dobudowałem za pomocą kodów. Y, to był program, który się nazywa, już mówię, jak on się nazywa, on się nazywa y, Universal Unreal Engine cztery Unlocker. No i dzięki temu po prostu mogłem sobie tutaj tą bazę wybudować. Oczywiście żadnych kodów innych wcześniej też nie używałem, dlatego to był mój taki tak naprawdę pierwszy raz. <clears throat> W związku z czym no, mam nadzieję, że nie będę musiał do tego sięgać więcej razy, bo trochę mi z tego też powodu głupio, no ale no, przynajmniej udało mi się trochę zaoszczędzić czasu. Myślę, że no, na spokojnie, tak z dwa dni w grze udało mi się dzięki temu oszczędzić. Dobra, więc w tym odcinku zajmiemy się dalszą częścią budowy bazy. Tutaj mam pewien pomysł też na to. Także tutaj sobie zrobimy na tym piętrze taki może balkonik w tym miejscu. Już teraz myślę, że już mogę śmiało budować z tych podstawowych ścian nawet. Dlatego, o widzicie, teraz idę sam, nic nie trzymam, nie? To właśnie ten błąd, o którym wspominałem w poprzednim odcinku. Dobra, wiecie co? Wydaje mi się, że mówię trochę chyba zbyt szybko, więc postaram się mówić troszeczkę wolniej. Dobra. Może zrobimy sobie tutaj te okna, bo tu jeszcze nie miałem. Sobie chciałem zrobić taki właśnie balkon. W tym miejscu, taki na jedną kratkę chociaż. No tutaj bliżej chciałem postawić to. O właśnie tutaj.
No i tutaj też. Chociaż teraz może być problem, żeby to wybudować, bo zdaje się, że w tej grze chyba nie ma na pół kratki w sensie żadnych schodków, oprócz oczywiście tych, tych, o właśnie tych, tego kwarcytu. To może być trochę problematyczne, więc chyba jednak, wiecie co, jednak to będzie kiepski pomysł, więc sobie to zburzę. Poniosę jednak cały strop jeszcze o te pół piętra do góry. No szkoda, że tak będzie, no ale chcę to właśnie być balkon. Zaraz wam pokażę, czemu zrobić ten balkon. Dobra, to też. Chociaż sobie wejdę na górę, będzie z góry, myślę, łatwiej to niszczyć. Dobra. Jeszcze tu ostatnie zostały te e, stropy. Dobra. I wszystko. Czyli teraz sobie chcę to budować pięterko wyżej. Staram się mówić troszeczkę wolniej, bo może być problem, żeby mnie, mnie zrozumieć. Ja mówię z natury dość szybko. Dobra. No i zepsułem, dobra. To sobie zniszczymy. Jeszcze raz. Tylko wyżej. Dobra. I kłoda jedna. Dobra, w takim razie tutaj schodki wybudujemy sobie. Tutaj i tutaj. Tu i tu. Dobra, zaraz sobie to skończymy. I aha, jeszcze muszę jakieś kłody. Tu już nie ma w, w, żadnych kłód w takiej bliskiej odległości, bo wszystkie no, już rozwaliłem. A, tu jest jeszcze jedna. Świetnie, więc uda mi się w, to, w końcu zbudować te schodki. A, super. Dobra. E, bo tutaj chciałem sobie wybudować balkon. E, właśnie z tych okien takich, e, które nie mamy jeszcze takich. O, właśnie z, z tych. I on będzie się mieścił w tym miejscu. Taki nieduży balkonik, tu będzie wejście. I jeszcze tutaj będzie w takim razie e, mój ten, e, drugie okno. Że tutaj jeszcze ze dwa okna można postawić sobie, jedno może Chociaż tutaj może nie, bardziej od tyłu budynku, od boku będą ściany zwykłe. Teraz wam pokażę czemu, jaki mam plan. Dobra, postaw się, tutaj jeszcze okno. I dobra, jeszcze tam z drugiej strony. I jeszcze tutaj myślę. Reszta to będą już normalne ściany. Dobra, to pozbieram, żeby się to nie plątało. Tutaj yy, niestety, kiedy rozbieramy pewną rzecz, to odzyskujemy tylko chyba pięćdziesiąt procent tego, co, co w to włożyliśmy. Więc trochę mało. No ale no trudno. Natomiast no powiem wam, że tutaj te, te palisady są mega pracochłonne, bo one wymagają aż ośmiu, aż ośmiu właśnie desek. O, zobaczcie sobie. A akurat teraz jej nigdzie nie mogę postawić. O, tutaj mogę. Zobaczcie, że aż potrzeba na to ośmiu właśnie tych kłód. Jest to mega, mega czasochłonne. Tutaj po wrębie w zasadzie wszystkich drzew w tej okolicy. Przy okazji zabiłem chyba z trzy pająki też, bo tam się kręciły. To udało mi się tutaj wybudować na może jedną trzecią tej palisady. I potem jeszcze mnóstwo tam gdzieś za bazą i w tamtych okolicach też. Dobra, są tu jeszcze jakieś... Jeszcze jedna została. Dobra, tu sobie położymy może tutaj. I miałem plan zrobić taki. O, się napijemy od razu z bukłaczka. Nie, nie ten przycisk. I zepsułem schody, dobra. Mm, miałem plan właśnie zrobić taki, żeby tutaj, stąd sobie zrobić sobie przejście. Tutaj myślę, że przy tej palisadzie sobie zrobimy też taką jakby yy, taką, taką wysepkę, na której będzie dało się stanąć, tylko po to właśnie, żeby, żeby mógł strzelać właśnie z tej palisady do wrogów, którzy przyjdą. Sobie to postaram zrobić, tylko nie wiem, na jakiej to zrobić wysokości, żeby było dobrze. Nie wiem, czy to nie będzie za wysoko. Chociaż wiecie co, fajnie by było, żeby to się udało. O, ja cię kręcę. Fajnie by było, żeby to się udało zrobić w ten sposób, żeby to przylegało prostopadle do, do, do tej mm, palisady, natomiast no, z tym może być problem. Ja sobie to postawię palisadę. To jest tam biec znowu. Tu i tu. No jak widać, tylko mi było stać, żeby zbudować, odbudować jedną, jedną palisadę, nie? Tak samo tutaj nie mogłem przymocować też w żaden, w żaden sposób właśnie yy, tego schodka w ten sposób, żeby tutaj to było też równo, żeby tu mógł sobie budować schodki, żeby było takie wejście, no żeby mógł tu po prostu wejść bez skakania. No trudno jeszcze, mam, mam nadzieję, no, że, no, że to naprawią. Kurczę, mam nadzieję, że teraz tego nie zniszczę, to się wszystko znowu zniszczy. Nie, jednak nie. Dobra.
Chyba że z drugiej strony może się uda. Postawić tutaj może palisadkę, znaczy ten, ten, ten stelaż. No ale jak widać nie. Niestety te trójkątne stelaże mają to do siebie, że w zasadzie uniemożliwiają wybudowanie czegoś do nich prostopadle. A właśnie na tym mi w szczególności zależy. Dobra, to straszny mam problem z tym. Sobie zrobimy może tak. O nie, tutaj jednak. Czyli stąd będzie wejście. To jest tylko takie e, tymczasowe, potem to oczywiście zniszczę. Tylko żeby właśnie tutaj wybudować sobie palisadkę. Czy mi się uda teraz na tym wybudować trawę? To jak chcę to zrobić? Zobaczmy. Taki pomostek, jakby sobie zrobić most, no to ej. Nie wszystko jest wybudowane, więc jest problem. Dobra. Tędy. Tu, tu. Jeszcze jedno dalej się udało. Dobra, udało się. I właśnie zaraz zrobić takie coś tutaj dookoła tego wszystkiego, żebym mógł z tego miejsca właśnie strzelać do różnych owadów, które będą mnie atakować. To będzie takie wyjście właśnie takie specjalne z tego, z mojego balkonu. Tak samo będzie chyba z tej strony, ale jeszcze nie jestem co do tego przekonany, bo zobaczę, jak to się ułoży wszystko. Dobra, co tutaj jeszcze na tym piętrze chcę zrobić? Chciałbym oczywiście tutaj wybudować tą całą resztę. No to oczywiście zrobię sobie poza odcinkiem. W miarę, w miarę możliwości zrobię tu tego trochę, a pewnie resztę i tak będę musiał użyć tego, tego programu. Tak myślę, że tutaj mogliby trochę w tej grze zwiększyć jakby intensywność, intensywność właśnie spawnu tych właśnie dandelionów i tych innych roślin, które, tych weed steamów, które, dzięki którym możemy budować właśnie te kłody i, i, i z nich różne struktury. Bo tak naprawdę jest to duży problem, a jest to podstawowy budulec w grze, w szczególności no, już na tym dalszym etapie. Zbieranie surowców jest tutaj jeszcze mega co mega, mega monotonne. Także no, to jest taka jedna rzecz, myślę, w tej grze do poprawy. Z takich w sumie teraz są takie większe. No i oczywiście chciałbym, żeby tutaj też była e, ta fabuła znacznie bardziej rozwinięta. Dobra, to będzie szło dalej. I czy tutaj wystarczy, czy jeszcze muszę zrobić to e, ten dalej. Dobra, momencik, mam telefon, muszę odebrać. Dobra, jestem już z powrotem. Wracam do gry. Sobie dalej zbuduję tutaj tą, ten stelaż. Chociaż wiecie co, nie wiem, czy on nie powinien być bardziej może w środku tutaj schowany.
W ten sposób. No, chyba tak będzie lepiej. Dobra. Ciekaw jestem, czy w tej grze jest jakaś grawitacja, która yy, no, ma jakiś limit, że mogę tak budować sobie w nieskończoność takie te przedmioty, czy one się kiedykolwiek zawalą, czy tej grawitacji nie ma, tak jak na przykład jest w Minecrafcie, że można sobie śmiało budować jakieś bazy w powietrzu i to nikomu nie przeszkadza. Chociaż prawdę mówiąc, wolałbym, żeby tutaj to wszystko wymagało tych struktur i w, i to w takim sensie bardziej powiedzmy, tak jak jest to zrobione na przykład w Seven Days to Die, tam jak się buduje bazę, no to jednak trzeba o tym też pamiętać, że no, każda, każda budowla ma jakąś określoną nośność. Dobra, dotąd, no jeszcze tutaj sobie zrobimy może. No się fajnie zestakowało. Dobra, z tej strony może też będzie balkonik, to nawet nie jest takie wcale głupie, ale tak naprawdę to chciałem zrobić sobie jeszcze, zaraz wam pokażę co. No, tutaj, tutaj i tutaj, jeszcze tu. Sobie w takim razie zniszczymy. A tutaj sobie chciałem zrobić jeszcze wyjście na zewnątrz. I sobie to zrobimy jeszcze może taki, taki, taki molo. Nie za duże, może z tych deseczek sobie. Czy mogę to zestakować do tego? No, tak średnio, że tak powiem. Dobra, sobie zrobimy w takim razie mola bezpośrednio już z wody. Tylko to mi tutaj trochę przeszkadza. Chyba żebym zrobił może wejście tutaj. No, chyba było nawet lepiej. To w takim razie tutaj tą ścianę odbuduję szybko. To było Sturdy Wall, to ona jest chyba w tych. Teraz nie mogę zbudować tu Sturdy Wall z powrotem? O kurczę, no i teraz nie wiem, co się stało, że nie mogę tego odbudować. A chociaż normalną ścianę mogę wybudować? Też nie, zobaczcie. Mogę tak, ale to mnie absolutnie nie urządza. Musiał chyba to zniszczyć. Teraz się powinno udać. Albo wiecie co, może to blokuje. Kurczę, czemu to jest takie coś, że jak chcę zniszczyć jedną rzecz, to się wszystko psuje. Dobra, tam nie będę na razie wchodził. Chociaż swoją drogą to też mógł być niezły pomysł odcinek, żeby kiedy sobie to po prostu pozwiedzać tutaj, co się dzieje w tej, w tej wodzie, może, może, może coś tam jest. Tego nie wiem. Zobaczymy sobie.
Dobra, odbudujemy sobie tutaj ścianę szybciutko. Tak, czyli tam to jednak blokowało. Dobra. Mamy tyle kłód, żeby to odbudować, czy mi braknie? A, jeszcze zostało, dobra. Włożymy sobie. Czyli tą trzeba zniszczyć. Odłożymy sobie. I... A i teraz to się nie uda, czyli tutaj w takim razie będzie trzeba zrobić. Kurczę, no ja to się tutaj napsuję tego. Przynajmniej teraz y, tyle, że mogę to odbudować sobie na spokojnie. Dobra, czyli to niszczymy. Zbierę deski. A, nie mogę zbierać pod wodą desek, no niestety. Widzę, że stąd wyjść też nie jest łatwo. Dobra, tu jest obok wyjście na szczęście. Sobie postaram zrobić palisadę w ten sposób, żeby dało się, znaczy palisadę, co ja mówię, molo. W ten sposób, żeby dało się tutaj wyjść z tej wody. Czy ja mam odpowiednią, która w ogóle jest godzina, chciałem zobaczyć. dwudziesta, dobra, to się drzemy na szybciutko i będziemy kontynuować z samego rana. Myślę, że to będzie druga część tego, tego właśnie sezonu, w którym, znaczy sezonu, tej części budowy bazy. Myślę, że będą około trzech części, może więcej, ale myślę, że tak około trzech raczej. I w czwartej części sobie zrobimy w takim razie hordę. O ile oczywiście w, tym, w tej grze takie coś jest, przynajmniej po tym update'cie to się okaże. Natomiast no, przed, przedtem były te hordy, może jakieś tam nie za duże, ale coś tam było. Dobra, idziemy się drzemnąć.
I'm ready to hit the sack.
Szybko się napijemy, najemy. O, dobra, szybko mam sporo, myślę. A, nie mogę pić wody, kiedy mam kantin w ręce, dobra. I teraz te grzybki. Potrzeba siedem z rana, żeby się najeść. Jest taka liczba nieparzysta. Jeszcze sobie oczywiście schowiemy. Dobra, mam dużo tych grzybków. I kontynuujemy odbudowę, właściwie budowę naszej drugiej, większej bazy, trzeciej w sumie. Pierwsza była taka plaża tymczasowa, to był chyba, ja wiem, drugi, trzeci odcinek gdzieś, którą wybudowałem właśnie tam koło tego Mysterious Machine. To jest w tym miejscu. No druga jest oczywiście tutaj, na tym pieńku i to będzie moja trzecia baza.
Natomiast myślę, że gdybym miał grać w tą grę jeszcze raz, to bym jeszcze raz chyba zdecydował się na budowę bazy na tym pieńku. Znaczy, nie wiem czy na tym pieńku, ale na pewno raczej bym budował bazę w takim miejscu, w którym jest naturalna jakaś już przeszkoda wybudowana przez właśnie, no przez świat, którego owady nie mogą zniszczyć. No patrzcie na to, mogę. Tędy chyba się nic nie przeciśnie. Więc raczej bym się zdecydował jeszcze raz na budowę właśnie bazy w takim miejscu, w którym no, którego owady nie mogą zniszczyć, niż właśnie na budowę od zera w tym miejscu, bo to jest masa, masa czasu, jest to mega czasochłonne. A gdy się jeszcze nie ma tego młota na poziomie drugim, e, przepraszam, te siekierki na poziomie drugim, no to jest to jeszcze, jeszcze bardziej uciążliwe i to dużo bardziej, bo tych dandelionów jest jeszcze mniej na świecie, na świecie gry i one dają jeszcze mniej tych, tych belek, więc to jest wręcz niewykonalne na jakimś tam wczesnym etapie gry. Więc taka baza, która jest na jakimś tam naturalnym wzniesieniu, jest chyba no, w, no, w tej grze taka najbardziej rozsądna. Dobra, czy to już mamy dookoła palisadkę? Mamy. Na czym ja skończyłem ostatnio? Aha, mieliśmy budować molo sobie. Dobra. Więc sobie zbudujemy w takim razie molo. Może z tych od razu, żeby to było takie w miarę naturalne. Tylko teraz jak to zrobić? O, mogę tak. To świetnie. Ale dalej już chyba nie wybuduję, ja za bardzo tutaj nie mam kłód. Tylko te dwie mam. To nam wystarczy na budowę chyba tylko tego. A jeszcze dalej dam radę? Ha, udało się, dobra. A, patrzcie, mogę to stąd. Dobra, myślę, że tak gdzieś na... Nie ma żadnych rybek, które mnie chcą zjeść? Nie ma. Tak gdzieś tak na... Dotąd myślę. Czy jeszcze dalej? Może jeszcze dalej jedno. Dobra. I może już teraz schodki w dół. Eee, żeby udało się z tej wody wyjść. Dobra. Jeszcze chyba jedno będzie trzeba zbudować. O, patrzcie, nie, chyba, chyba się nie da. Dobra, zobaczymy jak to wyjdzie później w praniu. Dobra.
Dobra, wygląda to całkiem nieźle. Tylko ta brama jest taka trochę słaba. Szkoda, że, że nie dało się jej budować tutaj właśnie tej strony, tylko na, na tym mniejszym boku tego trójkąta. W tym krótszym boku. Dobra, tu będą ściany normalne raczej. E, tylko te sturdy wall, te takie, czy one, one tak się nazywają? Tak, sturdy wall. Na zewnątrz. Tutaj. O, było tam. Będą drzwi. Czyli tutaj jeszcze. Na zewnątrz. Tutaj, tutaj. A tutaj będą drzwiczki. Te zwykłe? Czy są te ulepszone? To jest palisada. Brama w zasadzie, a nie drzwi. To są drzwi zwykłe. Są sturdy door. Dobra, nie będzie tak. I tutaj jeszcze też chyba drzwi jedne. Chociaż lepiej z tej strony. I tutaj jeszcze... Oj, znowu uciekam. Nie ta ściana oczywiście. Chociaż wiecie co, to może lepiej wybuduję sobie te normalne drzwiczki, te takie zielone, bo tutaj te ściany będą też zielone. I te drzwiczki. Tak samo tutaj z tej strony. Tak samo te drzwiczki zwykłe. Dobra. I oczywiście jeszcze strop. A to ściana. Tu są stropy. Dobra, tutaj jest strop w poprzek. Zrobimy teraz sobie może wzdłuż w ten sposób. Aj, zapomniałem, że buduję na dwa, dwa pięterka do góry. Czyli jeszcze wszędzie te ściany, teraz razem zwykłe już. Znaczy zwykłe te, te sturdy wall. Na zewnątrz. Tutaj. A jednak to było do środka. Dobra. Nie biegnij. O, a teraz jest na zewnątrz. Teraz tutaj. Oj, nie, nie, nie doleciałem. A stąd sięgnę? Nie sięgnę chyba.
Pff, jak się ciężko buduje, kiedy się nie ma tutaj jeszcze wybudowanej całej bazy. Dobra. Ten tutaj nawet chyba bez drzwi będzie. Przydały się w tej grze też jakieś płotki. Panie, no co jest? Przecież to jest wybudowane. A, brakuje jednego. Dobra, czy ja spadłem po raz chyba czwarty z rzędu. Coś mi dzisiaj kiepsko idzie. Dobra, stąd i tamten dalszy. Dobra. Będzie czas, zrobię to może poza odcinkiem. Tutaj sobie budujemy jeszcze oczywiście strop na tym dachu, bo to jest to mega czasochłonne, więc taki będzie kształt. Z tej strony będzie, tu jest brama. Z tej strony będzie takie trochę to, może, no nie, słabo widać. Tu będzie tak to wyglądać, będzie trochę mniejsze. Wyżej sobie zrobimy już strop, on będzie znowu trochę szerszy już tym razem. I robimy sobie na samą górę jakąś taką wieżę z takimi schodkami, które możemy kręcić w kółko. Ale to już myślę w następnym odcinku. Także dzięki za uwagę, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!